W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ego autem in te speravi, Domine, dixi, Deus meus es tu, in manibus tuis sortes meae. A ja w Tobie nadzieję miałem, Panie. Rzekłem, Tyś jest Bogiem moim, w ręku Twoim losy moje. Modli się psalmista. Życie człowieka jest w ręku Bożym. Czas jest w ręku Bożym. Historia toczy się w ręku Bożym. Pan Bóg jest wieczny. Pan Bóg jest ponad wszystkim. Wszechmocny, wszechobecny. Włada światem. Jako władca najmędrszy, wytyczając człowiekowi drogę słuszną i obdarzając człowieka rozumem i wolną wolą.
I będzie sądził sprawiedliwie wszystkich ludzi wszystkich czasów, kiedy zamknie karty dziejów. Pisze święty Paweł apostoł, czy gardzisz bogactwami Jego dobroci i cierpliwości i nieskwapliwości? Nie wiesz, że łaskawość Boga do pokuty cię przywodzi? Lecz według zatwardziałości swej i serca niepokutującego skarbisz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia sprawiedliwego sądu Boga, który odda każdemu według uczynków Jego. Tym mianowicie, co cierpliwie w dobrym uczynku szukają sławy i czci i nieskazitelności, życie wieczne. Tym zaś, co są oporni i co nie przyjmują prawdy, ale wierzą niesprawiedliwości, gniew i zapalczywość. Dobiega końca rok kościelny. Dzisiaj przedostatnia niedziela roku kościelnego. W lekcji kieruje do nas apostoł narodów słowo przestrogi i serdecznej zachęty. Naśladowcami moimi bądźcie i wpatrujcie się w tych, którzy tak postępują, jak tego wzór macie w nas. Bo wielu, o których często wam mówiłem, a i teraz ze łzami mówię, postępuje tak, jak nieprzyjaciele krzyża Chrystusowego. Zguba jest ich końcem, Bogiem ich brzuch, a chwałą ubieganie się o rzeczy ziemskie w sromocie. Ale co do nas, to my przebywamy w niebiesiech, stąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przemieni ciało naszego uniżenia i upodobni je do ciała jasności swojej, tą mocą, którą też może poddać sobie wszystko. Przeto, bracia moi najdrożsi i ukochani, wesele moje i korono moja, w ten sposób trwajcie w Panu, najmilsi.
Drodzy wierni, trwajmy w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Jego słuchajmy, Jego słowa słuchajmy, Jego poważajmy, Jego czcijmy, Jego łaskę w sakramentach świętych przyjmujmy. Za Nim idźmy. Mówi Pan nasz Jezus Chrystus do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech zaprze samego siebie, a niech weźmie krzyż swój na każdy dzień i niech idzie za mną. Ewangelia Święta ukazuje nam dzisiaj Pana naszego Jezusa Chrystusa jako cudotwórcę. Wskrzesza córkę pewnego księcia i uzdrawia niewiastę od 12 lat cierpiącą na krwotok. Widzisz, kim jest Pan nasz Jezus Chrystus? Widzisz, jaką ma moc? Komentuje święty Alfons Maria Liguori. Jeśli i ty jesteś z powodu grzechu duchowo chory, naśladuj chorą niewiastę, o której mówi Ewangelia, i zbliż się do Pana Jezusa, którego przedstawicielem jest kapłan. Przyjmij od niego sakrament pokuty. Jeżeli jednak, jak ufam, sumienie nie wyrzuci ci ciężkiego grzechu, naśladuj wówczas pełnego ufności Jaira i proś Pana Jezusa, aby ożywił duchowo tylu grzeszników, naszych braci. Uważaj jednak pilnie, abyś nie należał do liczby tych, którzy uchodzą za żywych, a jednak są umarli lub umierający z powodu swej oziębłości.
Ewangelia dalej powiada: a gdy przyszedł Jezus do domu książęcia i ujrzał płaczki i lud zgiełk czyniący, mówił: odstąpcie, albowiem nie umarła dzieweczka, ale śpi. I wyśmiewali go. A gdy wygnano rzeszę, wszedł i ujął rękę jej, i powstała dzieweczka. I rozeszła się ta sława po wszystkiej onej ziemi. Zwróćmy na to uwagę, mówi święty Grzegorz, iż Pan Jezus, zanim wskrzesił dzieweczkę, usunął rzeszę czyniącą zgiełk. Chciał nas przez to nauczyć, że jeśli chcemy powstać z grzechu lub z oziębłości, musimy pozbyć się tego mnóstwa myśli i uczuć nieporządnych, tego zgiełku spraw ziemskich i rozmów niepożytecznych. Święty Marek powiada, że zaledwie Pan Jezus wskrzesił dzieweczkę, ta natychmiast wstała, a Zbawiciel kazał jej dać jeść. I my również, gdy zostajemy wskrzeszeni do życia łaski, nie powinniśmy stać, lecz iść po drodze doskonałości i w tym celu często przyjmować Komunię Świętą. Jak święci twierdzą ogólnie, kto nie idzie naprzód po drodze pańskiej, ten się cofa. Drodzy wierni, dobiega końca rok kościelny. Idźmy naprzód po drodze pańskiej. Bądźmy pilni i systematyczni w codziennej modlitwie. Klękajmy w domu codziennie rano i wieczorem przed Bogiem. Klękajmy do modlitwy. Bądźmy pilni i systematyczni w przystępowaniu do sakramentów świętych, Komunii Świętej i spowiedzi.
Bądźmy pilni i systematyczni w przybywaniu na mszę świętą, w niedzielę i święta nakazane, a jeśli możemy, w ciągu tygodnia. Jeśli możemy, codziennie. Czytamy w Katechizmie katolickim świętego Piusa X. Czy częste przystępowanie do Komunii Świętej jest dobre i pożyteczne? Częste przystępowanie do Komunii Świętej jest bardzo dobre, a Kościół życzyłby sobie, abyśmy z dobrym przygotowaniem przyjmowali Komunię Świętą nawet codziennie. Czy częste przystępowanie do spowiedzi jest dobrą rzeczą? Tak, częste przystępowanie do spowiedzi jest bardzo dobrą rzeczą, gdyż sakrament pokuty nie tylko przynosi odpuszczenie grzechów, ale udziela również łask potrzebnych do tego, aby w przyszłości unikać grzechów. I bądźmy pilni i systematyczni w codziennej lekturze. Czytajmy codziennie katolickie tradycyjne katechizmy. Czytajmy codziennie żywoty świętych. Czytajmy codziennie katolickie tradycyjne pouczenia o życiu duchowym. Święty Izydor z Sewilli, wielce światły biskup, naucza. Oczyszczamy się modlitwami, dokształcamy czytaniem. Jedno i drugie jest dobre, jeśli można sobie na to pozwolić równocześnie. Jeżeli nie, to lepiej modlić się niż czytać. Kto chce być zawsze z Bogiem, powinien często modlić się i czytać. Albowiem kiedy modlimy się, rozmawiamy z samym Bogiem. Kiedy natomiast czytamy, Bóg mówi z nami.
Wszelki postęp ma swój początek w czytaniu i rozważaniu. To, czego nie wiemy, poznajemy z lektury. To zaś, czego nauczyliśmy się, utrwalamy w pamięci przez rozważanie. Czytanie ksiąg świętych przynosi podwójną korzyść. Wyrabia zdolność umysłu do pojmowania oraz odwraca człowieka od marności światowych i prowadzi do umiłowania Boga. I chętnie słuchajmy nielicznych dzisiaj katolickich biskupów i kapłanów, którzy święcie strzegą i wiernie wyjaśniają katolicki depozyt wiary. Pan nasz Jezus Chrystus mówi: nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. A słuchaj po to, abyś Pana Boga bardziej kochał. I słuchaj po to, abyś coraz pilniej wypełniał Jego wolę. Jak podaje hagiografia, jedna ze świętych, będąc już bliska śmierci, z wdzięcznością wspominała, co najpiękniejszego usłyszała w kazaniach. I bądźmy pilni i systematyczni w spełnianiu naszych codziennych obowiązków małżeńskich, rodzinnych, zawodowych, obowiązków wobec Boga i ludzi. Dobrze wykorzystujmy czas dany nam przez Boga, czyniąc to, co dobre i miłe Bogu, a unikając tego, co złe, niepożyteczne, szkodliwe i zbędne. Kościół katolicki, jak dobra matka, przychodzi nam z pomocą w tym trudzie zaszczytnym codziennej wierności. Daje nam bowiem pokarm prawdy i daje nam skarb łaski. Daje każdej duszy, daje mojej duszy.
Jak mówi katechizm, uświęcenie pojedynczych ludzi jest celem prawdziwego Kościoła. Ego autem in te speravi, Domine, dixi, Deus meus es tu, in manibus tuis sortes meae. A ja w Tobie nadzieję miałem, Panie, rzekłem, Tyś jest Bogiem moim, w ręku Twoim losy moje. Modli się psalmista. Życie człowieka jest w ręku Bożym. Czas jest w ręku Bożym. Historia toczy się w ręku Bożym. Pan Bóg jest wieczny. Pan Bóg jest ponad wszystkim, wszechmocny, wszechobecny. Włada światem jako władca najmędrszy, wytyczając człowiekowi drogę słuszną i obdarzając człowieka rozumem i wolną wolą. I będzie sądził sprawiedliwie wszystkich ludzi, wszystkich czasów, kiedy zamknie karty dziejów. Dobiega końca rok kościelny. Wzmóżmy czuwanie nad naszą duszą. Miejmy codziennie w ręku różaniec i prośmy Maryję, niepokalanie poczętą, Matkę Bożą, zawsze dziewicę, Królową wniebowziętą, współodkupicielkę i pośredniczkę łask wszelkich, Matkę Miłosierdzia, aby była nam pomocą w tej sprawie najistotniejszej, byśmy żyli w miłości serdecznej z Panem Bogiem i żyli tak, jak Pan Bóg przykazał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.